Porozmawiamy dziś na bardzo delikatny temat zaparcia, bo dużo osób boryka się na co dzień z takim problemem. Co zazwyczaj rekomendują? Pić dużo wody, dodać do swojego racjonu błonnik i stosować moczopędne preparaty. Zacznijmy od wody. Gdyby będziemy pić duże ilości wody o nieprawidłowym pH, czyli od 7 do 7,3 lub nawet mniej, będziemy tylko zakwaszać nasz organizm i pogarszać problem z zaparciami. Trzeba pić wodę o prawidłowym pH, czyli od 8 do 9,5. Przejdziemy do błonnika. W krótkim czasie on może dawać efekty, natomiast konsekwencje mogą być poważne, bo jak będziemy zwiększać objętość mas kałowych, to tym samym będziemy uszkadzać ścianki naszych jelit. Już błonnik to nie jest wyjście. I moczopędny efekt. Tak, nam mówią, żeby stosować moczopędne preparaty na zaparcia lub na przykład produkty, co polepszają perystaltykę jelit, na przykład suszone śliwki, ale tutaj będziecie usuwać konsekwencje zaparć, a trzeba dojść do przyczyny i naprawić to. Co ja polecam? Po pierwsze, pić potrzebną ilość wody na dobę, czyli 30-40 ml na 1 kg masy ciała i dodać do tej wody elektrolity, żeby ona się lepiej przyswajała. Drugie, dodać do swojego racjonu produkty z żółciopędnym efektem. Perystaltyka jelit zależy w dużej mierze od żółci i tłustych produktów, co spożywamy. I rada numer 3, dodać produkty, które będą goić ścianki naszych jelit, bo o ile oni już uszkodzone, to im będzie bardzo trudno przesuwać masy kałowe. Otóż musimy dodać produkty, które będą polepszać jakość śluzowej, czyli kostny bulion lub kolagen. Otóż dodajcie te trzy rekomendacje do swojego racjonu i wkrótce zobaczycie efekty.